You. Please tell me, tell me, tell me what to do. I wanna feel the music just like you. Please tell me, tell me, tell me what to do.
Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście i jak zawsze jest ze mną Duszek.
Tak, witam, cześć.
Albo Keszut, jak kto woli. Yy, Keszut,
Co? Czemu Keszut?
Keszut, Duszek.
Czemu?
Zamknij mordę. Yy, tak, jesteśmy, kolejny odcineczek z Saksonii i stwierdziliśmy, że dzisiaj sobie orkę zrobimy, a tak wiecie, taki spontan.
Aha.
Nie mam tego pługa, wariacie. Jak widzicie, pługi mamy dosyć spore, bo chyba największe. A ja sobie tym małym challengerem, znaczy on nie jest taki mały wbrew pozorom. Eee,
Fizy- fizycznie on jest mały, ale...
tak, ale jest mocny na gąsienicach, więc nie powinien mieć problemu z tym pługiem.
Tak. A ja mogę mieć problemy.
Nie powinieneś mieć. Zresztą sprawdzę to, ile ten pług potrzebuje mm, koniów mechanicznych.
Aha.
Koniów mechanicznych on potrzebuje aż trzysta. trzysta by nie dało rady do <laughs> tego pługa chyba. Chociaż nie wiem, czy to nie jest taki mały pług, ale dobra, nieważne. To w sensie skipki ma małe. Takie mam wrażenie. A nasze traktorki mają koni, już wam mówię. No mój to ma chyba z czterysta trzydzieści osiem, więc to jest dużo za dużo.
Chuj?
A duszka traktorek ma tych koniów około pięćset.
Co?
No, albo siedemset. Bo nie pamiętam, czy masz biturbo, czy nie. Albo, no ale nieważne, damy radę.
A ja ten, ten pług się tak dziwnie składa.
No. I mamy do zaorania połowę tego pola. Wzdłuż oczywiście. I tutaj sobie będzie łąka.
Ile tam jedziesz na godzinę?
Łopanie aż czternaście.
Serio?
No, a ty?
Nie wiem, to jeszcze nie zacząłem.
No debil. I na tym miejscu, gdzie teraz robimy tą orkę, będzie nasza łąka, bo nie mamy łąki i potrzebujemy jej. A że yy, tak wyszło, to mamy tu łąkę. A potem sobie Duszek będzie tu jeździł z siewnikiem, damy mu ten najmniejszy siewnik i będzie sobie jeździł.
Ach.
Taki dwa jeden metra dostaniesz.
Oczywiście. Pewnie. Czemu nie?
<laughs> Zesrałbyś się, a nie, za, a nie zasiał, nie?
<laughs> Dobra, dobra, czy tak, no.
No to nawóz, nawóz by był.
To przynajmniej byłby nawóz. No właśnie.
O, zajebiście.
Same plusy.
<laughs> Tak, sa-, same plus. Panie, panie, widzisz pan gdzieś tu jakieś minusy?
Ja skądże?
A, przy okazji możecie zostawić jakąś łapkę w górę albo komentarz, motywuję. Przy okazji powiem, żeby coś, nie?
Dziękuję.
No tak wyszło. Yy, I ogólnie dajcie znać, jak wam się podoba ten sezon, bo w sumie to nikt tego nie napisał. Każdy pisze super, ekstra, fajny film, a nikt nie napisał, czy fajny sezon.
Tam też pisali, że jej, wróciliśmy.
No właśnie, to jest racja. No ale piszcie, czy fajny sezon, no. Czy jest w ogóle sens go ciągnąć? Jeśli nie, to i tak będziemy go ciągnąć. <laughs>
<laughs> Także same plusy.
O, tak, jak wam się podoba ten drugi sezon, który już rozpoczęliśmy.
Tak.
Yy, i, i o. A trzeci sezon, jaki rozpoczniemy, to będzie Duszny Survival V dwa w Minecrafcie, ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę, bo musimy go w ogóle przygotować, kupić serwer, wiadomo o co chodzi. Muszę musi sobie przygotować jakiś katechizm.
<laughs>
Takie rzeczy.
Oczywiście.
No wiesz co ci powiem, że my z tą orką to też się zesramy tu trochę.
Nie.
Bardzo długo się jedzie, co?
Nie, skąd?
Ej, czy my już jesteśmy chociaż w połowie?
Naprawdę? Pewnie, że nie.
Tak, nie, no jesteśmy. Ja już przejechałem połowę.
Eee, nie wiem, czy oglądałeś e, na jakimś kanale Outlast dwa?
Ja kojarzę tylko po prostu, co to jest za gra, taki horror ala.
No dobra, no ja sobie tak oglądałem Uroja i tam mniej więcej chodzi o to, że Knaf, taki, taki, taki papież, yy, stworzył swoją własną Biblię, rozumiesz? No i, no i ci debile w to wierzyli. Zabijali swoje dzieci i tak dalej. Mniejsza. No i ja tak sobie stworzę swoją własną Biblię w tym dusznym survivalu.
No właśnie. Okej. Wiesz co, zauważyłem pewien poważny problem.
Rozumiesz? Jaki?
Znaczy może nie poważny, ale no pewien problem.
No jaki?
Że ten pług jest nieobracany.
To?
No jest nieobracany, czyli będziemy musieli do środka pola dojechać.
A no faktycznie.
Orać w drugą stronę. Chociaż na dwóch, jak się ora, to to może nawet lepiej.
No.
Przynajmniej nie będziemy sobie kolidować, nie?
Ile ten ma met- metrów?
Panie, co ty mi powiesz?
No. Na oko. Tak jak wtedy yy, na karcie, znaczy na karcie, na dokumencie tożsamości obliczyłeś tam ileś centymetrów, tak teraz oblicz ile to ma metrów.
No Moją pozycję trzy, cztery. A powiedz no mi, syneczku, ile ty jedziesz na godzinę, że ty jesteś tak z tyłu?
piętnaście.
No ja czternaście i jesteś z tyłu, nie możesz mnie dogonić?
Stary, tutaj prędkość prędkości nierówna.
Kłamiesz.
Nie wiem, raz czternaście, raz piętnaście.
No ja mi, mi poniżej czternastu, ani powyżej czternastu nie wskakuję po prostu.
Nie wiem, no może kiedyś się znajdę. W ogóle spójrz teraz w lewą stronę. Nie wiem, czy jest to zsynchronizowane, czy nie. Tam jest taki punkcik na niebie, samolocik leci. Odrzutowiec F szesnaście, fajnie.
No to chyba nie jest synchronizowane. Więc żadnego punktu nie widzę.
No znaczy teraz ja już też nie, bo wylądował. Tam co tam leci? A nie, tutaj leci kolej nad nami prawie. Kilka takich leci.
Tutaj te zagony to się porobi tym drugim, tym podwieszanym pługiem, nie?
Oczywiście. No, to co u ciebie?
Bo no wszystko pani zajebiście.
Fajnie. Ja mam problem z tym, kiedy dojadę do końca, bo nie widzę. Dupa mi zasłania.
No ty z kabiny jeździsz.
Ja z prawej czy lewej?
No jak no? A z której wcześniej jechałeś?
A, z lewej.
No.
Fajnie.
Jak ty chciałbyś z prawej robić to co? co?
Nie wiem, no mi się coś uzdrało.
Duszek, opowiedz o tym, jak rozpocząłeś ponownie grę w E T S-a.
Ech, powiem ci, że przyjemnie. Stawiłem sobie kierownicę, nie, myszkę. Yy, bo gram na myszce. I gram na multi. Powiem ci, że już nie ma debili, co kiedyś były wszędzie Rusków.
W sensie, że robią wypadki celowo.
Yy, Pan?
W sensie tych, co celowo wypadki robili.
Tak, tak, tak. Yy, znaczy, oczywiście trafiają się tam, którzy tam jeżdżą sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści, ale jest ich mniej i w dodatku no teraz, no teraz, no słucham.
A powiedz, a powiedz mi jeszcze tylko tak a propos debili. Może są jacyś debile, co zajeżdżają kolegom drogę tak w trakcie jazdy? Są?
Oczywiście, że już nie ma.
Nie ma już? Popatrz, jak się ten świat zmienia.
No już nie ma, no naprawdę.
Popatrz, popatrz.
<laughs> Słuchaj, ludzie się zmieniają.
Tak?
Tak.
A debile nie.
No słuchaj, bywa.
Człowiek się głupi urodzi, to głupi umrze, wiesz?
A ty urodzinasz do śmierci pozytywnie pierdolnięcie, oczywiście. <laughs> Pamiętam tę sytuację, jak ktoś ci tak zajechał drogę i tam chyba wylądowałeś <laughs> za płotem.
Ciekawe kto.
Nie wiem, nie wiem.
No ale niesamowity debil.
Powiadasz.
Tak. Zaprawdę powiadam wam.
No i słuchaj, no i jeżdżę sobie już normalnie, kulturalnie dziewięćdziesiąt na godzinę. E, Jak ktoś mnie wymija, puszczam sygnał świetlny, że możesz już zajeżdżać. To, i to jest fajne, bo jak już wraca na swój pas, to kilka razy puszcza ci awaryjny, że dziękuję. To mi się podoba, naprawdę.
Fajnie.
E,
Jak w realu.
jak w realu. A jest taka landówka śmierci. Kilka razy jechałem tam. Powiedziałem sobie, że już więcej razy tam nie pojadę.
I pojechałeś.
<laughs> No. Yy, to, to jest droga z...
Po wyduszek.
O Jezu, żebym nie skanał. Z Duisburg do Calais.
Mhm.
Yy, tam admini są cały czas. Tam są takie korki, że nawet się stoi dwie godziny, bo ludzie tam specjalnie jeżdżą. Yy, lagi są, czasem się trafią jacyś debile, którzy wpadają i potem...
Zajeżdżają kolegom drogę.
I potem... <laughs> I potem, <laughs> i potem ciężarówki w powietrze wyskakują. Ja teraz mam takie plany, to znaczy, że eh, mam Going East, także odkryłem całą Polskę. Ogólnie całą Polskę, te wszystkie drogi, które tam są, odkryłem. E, teraz pojechałem na Skandynawię.
Mhm.
Tam e, się zajmuję odkrywaniem wszystkich dróg. Tam jest ciężej, bo te drogi są poplątane. I w ogóle są takie widmo drogi, gdzie nie są, nie, nie są zaznaczone na mapie, a jeździsz nimi.
No, no. Fajnie.
No i potem jak ogarnę e, Skandynawię, planuję sobie kupić Viva la France.
No, no. A ten, e, nie wiem, czy ci opowiadałem, czy nie, ale jak, yy, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące temu, no już kurczę, teraz nie pamiętam kiedy dokładnie, ale ojca odwoziłem yy, do Gdańska na lotnisko, bo leciał do takiej miejscowości, która się nazywa, już nie pamiętam w którym kraju, czy w Szwecji, czy w Norwegii, czy gdzie to było, ale nazywa się miejscowość Turku.
No.
Nie wiem, czy jest ona w E T S-ie, czy nie, ale jest taka miejscowość jak Turku, tam jest lotnisko i w ogóle, nie?
Nie, nie ma, nie ma.
No i co śmieszne, ja pochodzę z Turku, tylko że to jest w Polsce.
No.
<laughs> I jest Turek, a nie Turku. A tam jest Turku.
Tak.
No i wiesz, zajeżdżają tam.
Yy, to mój ojciec razem z takim yy, kolegą jakby z, z pracy. No i tam ludzie się pytają, nie? No, no skąd jesteście? Nie? Oni mówią, no z Turku. A nie, nie, nie z gdzie przylecieliście, tylko skąd jesteście?
Hmm?
No z Turku. <laughs> A to tutaj mieszkaliście, tak? Od, od urodzenia? Nie, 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 w Polsce, w Turku. Turek, taka miejscowość. A, to wy z Turku do Turku.
<laughs> Nie, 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 nie ma tam.
<laughs> Także wiesz.
Znaczy, nie, nie ma chyba. Będę musiał sprawdzić.
Nie, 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 też nie, nie kojarzę tej miejscowości tam w Raczej.
A ty masz Skandynawię? Aha. Faktycznie masz Skandynawię, bo jechaliśmy.
No raczej. Nie wiem, czy oram, czy nie oram.
Oraż.
No.
A ty jedziesz z kabiny?
Z kabiny. Tak, widzę cię, widzę cię w lustereczku.
Worczy tak.
Widzę swój pług. Twój pług.
<laughs> A ja ciebie nie. Ja cię widzę przed sobą.
Dziwne, nie?
Co?
Dziwne, nie?
Naprawdę?
Normalnie niedopracowane.
Jak to się stanęło?
To chyba jakiś bug.
No.
No, tyś ty głupi.
W ogóle mm, u ciebie tam w Challengerze też masz taki pomarańczowy pedał?
Sam jesteś pedał, nie mam.
A ja mam. Się zastanawiam, co to jest.
Po prawej stronie.
No.
Gaz, ty baranie.
Gaz?
No, no tak, raczej tak, no. Chyba u mojego wuja nawet w New Hollandzie pomarańczowy jest gaz, też mi się tak coś kojarzy.
Aha. Ciekawe. A ciekawe, czy to jest automat, czy manual? Automat.
No ja nie wiem.
W ogóle byłem przed majówką we wtorek w straży pożarnej
Mhm.
i e, powiem ci, że fajne wozy są. Włocławek na wieś.
Lublina ma?
<laughs> No właśnie nie ma. Ma, ma tą. E, czekaj, jak to się nazywa? Co ja chcę? Kijankę? Nie, ma kijankę, to było...
Pewnie, pe-,
Nie, co to było?
pewnie macie żuka.
<laughs>
<laughs>
Nie, e, to jest ten. Ren... Chodzi mi o G B A.
Ej, co jak co, ale żuk to był auto, to było auto.
No tak. E, chodzi mi o G B A techniczny. E, Renault... Renault Range. D chyba. Renault Range D. Jest automat.
No.
Fajny wozik. Naprawdę.
No to gadasz.
Podoba mi się ten Challenger, wiesz?
Challenger.
Ślęż. Nie, ale naprawdę, pod-, podoba mi się.
Cre-, Credit Agricole.
Co?
Credit Agricole.
<laughs> Hotel Bosku?
Credit Agricole. To.
Citroën?
Train. W ogóle są też opony Michelin dodane w E T S-ie.
Ja mam opony w samochodzie Michelin.
Michelin.
Michelin. W ogóle to się czyta Michelin, a dużo ludzi mówi na to Michelinki, nie? Michelin?
No, no śmieszne jest to, no bo ten, to się nazywa Michelin, te opony, jak się czyta?
Tak dalej.
A jest dzielnica Włocławka, Michelin. I szczerze mówiąc, bo to jest taka bogatsza dzielnica, tam wszyscy mają Micheliny. Chodzi o...
I tam pewnie jeżdżą Challengerami.
<laughs> No pewnie tak. Challengerami i... i Xerionami.
No, no.
Ech, a no i co tam jeszcze do T S A ci wspomnę. Kupiłem sobie niedawno D L C. Tuning dla Scanii.
Mhm.
I dodaję tam sporo rzeczy, których normalnie nie ma. Eee, flagi mam. Eee, chcę sobie kupić D L C koła, felgi na Francję. No i tam jeszcze pomniejsze rzeczy. A chcę to zrobić dlatego, bo, bo czuję, że po prostu wspieram to studio S C S Software, a widać, że się starają. Bo na przykład możliwe, że późnym latem będzie nowa Scania do gry. Eee, tak, tak, tak.
Nowa, nowa ciężarówka?
Bo nie wiem, czy widziałeś ją.
Nie, chyba nie. Ja tak się tam, wiesz, nie zagłębiam się w to wszystko.
Ale, ale jest nowa. Eee, i... No i po prostu jest fajnie. No i co ci mówiłem przed odcinkiem o tych dublach.
O czym?
Ech. No teraz wyszła taka informacja.
A! Dobra, dobra, już się kojarzę.
Patrz, jak blisko ciebie jadę, ja pitole tylko bryśkę.
Wiesz co, ja puszczam pracownika.
Dlaczego? Dlaczego?
Idę po zagonówkę.
Okej.
Znaczy to nie jest pług zagonowy, ale... W ogóle mamy taki pług?
No to jest pytanie.
Ty, teraz się zastanawiam. Czy ja kupowałem ten pług?
Ty. No nie kupiłem.
Debil.
A jest za to pług zagonowy za dwanaście tysięcy. A, ale ten kurde.
Ty, ten twój pracownik trochę coś...
Co?
<laughs> Jest co, będziesz musiał poprawić.
Co odbiło mu?
No tak trochę. W sumie to nie wiem czemu, no przecież mądry chyba jest.
Co? Kurde mur.
No jak przyjdziesz, to sobie zobaczysz.
A nie, on jedzie, on jedzie prosto, a nie według tej linii. A bo za pierwszym razem mogłem puścić pracownika.
No a powinien według
Dobra, to tutaj się później przejadę tym zawieszanym pługiem.
Challengerem.
No, albo tym, albo zawieszanym. Nieważne.
Ty, ale on przecież on zaraz wróci. Jak dojedzie na koniec.
No nie, no spokojnie, tego się jakoś ogarnie.
A ty co teraz robisz?
Będę próbował teleportować pług. Kurde, gdzie to był sklep?
Aha, i, a drugą połówkę robimy jako yy, ten. A, no, polanę.
Na jednym, na tej co oramy będzie łąka, a na tym co nie oramy będzie pole dalej.
A tamtą drugą stronę będziemy orać, czy nie?
Gdzie tu był sklep?
Co?
Nic, szukam sklepu, bo nie pamiętam gdzie był na tej mapie.
Ja się pytam, czy tą drugą połówkę będziemy orać.
No nie, no nie będziemy.
<laughs> Będziemy brać tę drugą połówkę na sklep.
Gdzie?
O Jezu.
Gdzie to kurwa jest sklep, ty? Aha, on tu blisko jest dosyć. Tu jest. Mam cię. Dobra, teraz jakiś sensowny traktor bym musiał dobrać. Tu mam te małe, tu jest John Deere. A tu? Tu jest J C B, to nie. <clears throat> Chyba Jonkiem będę szło.
Ty, <clears throat> a ty w co teraz sobie tak pykasz? Oprócz farminga?
Ja w C S a napieprzam, znaczy napieprzam. Ostatnio dawno nie grałem w sumie, ale nie no, C S jak już.
A ile masz tam godzin przegranych?
Rozegranych mam nie wiem ile. Nie pamiętam.
Ja wczoraj patrzyłem, e, bodajże e, w E T S dwa mam przegranych pięćset sześćdziesiąt dwie godziny.
trzysta, czterysta. No to galancie.
Mają tysiąc.
No wiesz, Titus w C S A ma pewnie już koło dwóch tysięcy, więc...
<laughs> A on, no właśnie.
Znaczy ja, ja strzelam, bo jakiś pół roku temu miał tysiąc pięćset chyba? tysiąc trzysta.
Pewnie tak, ale ten, no właśnie, Titus ma około dwóch tysięcy, ale on, e, no tak koksi czy nie koksi?
Gra bardzo taktycznie.
Ale więcej wygrywa czy przegrywa?
Dobrze. Chyba wygrywa, chociaż nie wiem, no to... Tam się wydaje, tam jest ta ranga, ale to ona tam za wiele też nie oznacza, bo to zależy, jaki dobry team trafisz. Ale taktycznie gra bardzo dobrze, nie? To trzeba mu przyznać, że taktycznie to jest poezja.
Kupowałeś coś? Teleportowałeś?
Wcześniej już.
Bo tak zagowało.
Nie, to wcześniej. Teraz nie.
Ile jajka bym sobie zjadł na śniadanie.
O! Ja też. Se zjadłem.
Bo, drodzy widzowie, eh, Alloc, co dziwne, naprawdę co dziwne, napisał do mnie es em es a o godzinie, e, już wam mówię, siódmej czterdzieści cztery. Powtarzam, siódma czterdzieści cztery.
A ja już wstałem o szóstej trzydzieści, także...
<laughs> Ty, on ten debil zawraca.
No chwyć go i prze-, przestaw go tu obok mnie już teraz.
A to dziewczyna tutaj jednak jedzie. To ta, ta, ta bilka. Eee, no i napisał do mnie es em es a. Napisz, jak wstaniesz. To napisałem o godzinie tam chyba pięć minut później. Eee, no i patrzę. Mówię, wstałem, szukam telefonu, kurde, gdzie on jest? Bo wyjąłem go z etui. A etui mam takie grube, więc widziałem, gdzie on jest, a teraz taki cieniutki, to nie wiem. No, no jedź, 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 jedź. Tak go szukałem. O jest.
Dosyć, dosyć, panie!
No właśnie coś tak mi zagowało. Ładnie, ładny jest ten,
Co?
ten jąderek.
No, fajnie, podoba mi się.
Ale modorki jak nie ma, tak nie było. Znaczy jak, jak nie było, tak nie ma.
Niestety. Ale za to fajnie jest ten mod, jak jedziesz kołami, to się ziemia podrzuca i tak dalej. Fajnie to wygląda.
No.
Albo jak masz ciężkie, to się uginają te opony.
<clears throat>
No ale to, to już jest mod też.
Tak. Orzesz?
Nie no, jadę zobaczyć tam, co tą końcówkę źle zrobiłem.
No właśnie, pojedź tam i poczekaj, to ta kobitka jeszcze przyjedzie.
W sumie to możemy się żegnać już z widzami. E, przypominamy o zostawieniu łapki w górę, która tak mocno motywuje. Zostawiajcie komentarze i w ogóle wszystko. Dzielcie się z nami swoimi przeżyciami i tak dalej, co tam u was słychać. E, tak jak my się dzielimy i to chyba tyle. Zapraszamy do kolejnych odcinków. No i trzymajcie się. Cześć!
Polecam i pozdrawiam.